Siema, siema, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj znowu nagrywamy film z Żulową. W sumie nagrywamy te filmy w jeden dzień, więc tak naprawdę makijaż ja już zmywałam dzisiaj dwa razy, teraz będę trzeci.
Mam czkawkę. Ja też.
Będziemy robić taki challenge. Stwierdziliśmy, że w sumie jest to spoko challenge, żeby go nagrać, że możemy go nagrać właśnie. Każda z nas przygotowała sobie swoje kosmetyki. Ja tutaj mam swoje kosmetyki przygotowane, to mam też lusterko.
Ja mam
Żulowa ma tutaj obok swoje. I ogólnie będziemy robić dzisiaj makijaże, takie teoretycznie normalne makijaże, jak robimy sobie zazwyczaj. W ogóle ten pryszcz to jest jakaś porażka, nie wiem z tym pryszczem. Ale mamy tutaj, każda ma swoje karteczki. Żulowa, weź, bo ty masz też swoje, pokaż te karteczki.
No.
Przygotowała nam je Hanka. I są tutaj zapisane jakby kroki makijażu, czyli na przykład teraz nakładamy podkład, normalnie, no nie?
<laughs> Mam czkawkę.
No trudno. Ja też coś nagrywam co film z czkawką. Losujemy to i patrzymy, co nakładamy zamiast podkładu. No jeżeli się losuje też podkład, no to nakładamy normalnie podkład.
To było kiedyś popularne na TikToku bardzo.
No.
Kiedyś.
A teraz no w sumie mniej, ale my stwierdziliśmy, że to nagramy. Na przykład jak najgorzej by było, jakby ci się wylosowało zamiast podkładu na przykład rzęsy, tusz do rzęs. I musisz tusz do rzęs na całą mordę.
O nie.
No. No dobra, więc zaczynamy. Później możecie oceniać, który makijaż jest lepszy, który uważacie, że która sobie lepiej poradziła z swoim zadaniem. Ciekawe, czy będzie miały w miarę wyrównane szanse, czy akurat którejś...
Zależy, co wylosujemy właśnie.
Tak, no właśnie, Boże, jak ja tragicznie wyglądam. Nie wiem, bo to jest jakaś maska. No dobra, więc teraz no, normalnie byśmy nakładał podkład, tak?
<laughs> No. Dobra, czekaj.
Dobra. Tak, i musimy je wyrzucać, nie wkładamy z powrotem do puli.
Dobra. Dobra, to ja biorę jedną.
Ja sobie tutaj włożę wszystkie. Jedną też biorę.
Korektor!
Ale masz fajnie!
Pokażę dla widza.
O, też mam korektor!
No i <laughs> Ja mam taką czkawkę.
O lol, też mam korektor. Ej.
To nie jest ustawione.
To nie jest zostawione. Dobra, wyrzucamy. Korektor jako podkład, czyli po prostu więcej korektora. Tylko najgorzej, że zamiast korektora już nie będzie korektor.
Złą czkawkę.
Ja ogólnie podkładu nie nakładam też jakoś mega dużo, ale tak tyle, ile tu jest tego korektora, to wydaje mi się, że jest optymalna ilość.
<laughs>
Ale jakie będzie krycie za to, jak korektor idzie na całą twarz, no nie?
No.
Jeszcze myśleliśmy w ogóle z żoną, żeby z tego typu film nagrać zamiast do kosmetyczek, bo my trochę inaczej robimy pewne rzeczy i na przykład też nie, że tylko kosmetyki, wiecie, tylko chodzi o to, że typ malowania. Ale jest, ej, jest dużo fajnych challenge'y makijażowych, które można nagrać. Na przykład też na czas. No dobra, ja już.
No, ja prawie.
Weź bliżej się tutaj trochę. Dobra, kolejny krok. Bierzemy naszą pulę.
No dobra, czekaj. To...
I teraz byłby korektor normalnie, tak? No tak, czyli zamiast korektora.
No. Dobra, ja tutaj tak po prostu wyrzucę i wezmę jedną.
O Jezu. Chwila. Rzęsy!
Róż! A nie, no róż w sumie git.
Czy ja muszę tuż do rzęs nałożyć jako korektor tu pod oczy i na pryszcze i...
No, ja w ogóle bym chciała... Weź mi Hanka to złóż, bo ta karteczka się... To ja nie wiem, co tu jest, ale ona się tak rozłożyła trochę.
A róż w sumie spoko.
Ty masz fajnie.
No ty masz tylko najgorzej, bo teraz cały makijaż ci się psuje.
Róż jest git.
Już mi się zepsuł cały makijaż. A najgorsze jest to, że teraz na rzęsy nie będę mogła tuszu nałożyć, tylko będę musiała pewnie coś innego. No to tych rzęs w ogóle nie będzie w tym makijażu.
Najlepiej to
Super. Czyli tak, tusz do rzęs.
Weź sobie tak ładnie rozblenduj, żeby wiesz.
Wiem. O Jezu, moja gąbeczka będzie cała czarna. Tu daję zawsze korektor. Boż. A ty jak pokaż tym różem? No spoko.
No i jakby miała podbite oko trochę.
No.
No. Tu na pryszcza idzie.
W sensie, bardziej chodzi o to, że łatwo to się rozprowadza, ale no.
Ale dobre krycie będzie.
Okrycie będzie świetne. Dobra, robię to palcem, żeby moja gąbeczka nie ucierpiała.
Wyglądam, jakbym była taka trochę chora.
I ja tego nie mogę bardziej rozblendować.
O nie! Weź w wodzie zamocz palec może.
No nie, no.
<laughs> To już ci zepsuło cały make-up, chociaż mój też w sumie.
<laughs> Jakby z kopalni węgla wyszło, nie? Ja nie mogę nic więcej z tym zrobić.
No dobra, ja już. No nie widać w sumie. Ja też nie widzę za bardzo.
No, lekko widać. Jestem załamana.
I co teraz? Bronzer.
Jestem załamana.
Okej. <clears throat> Nie,
Nie,
Teraz normalnie
puder, puder.
puder, puder.
puder byśmy normalnie teraz dawały.
Kaśka, wiesz, że ty możesz mieć jeszcze gorzej, bo możesz mieć puder jako tusz do rzęs, ten na całą mordę.
Ale nie.
I w sumie jeszcze może być bronzer, róż rozświetlacz, to w sumie jeszcze...
W sumie to jeszcze nie wiadomo, no
No.
To w sumie to ty masz spoko.
dobra.
No bardzo.
No, w sumie masz spoko, Żulowa, bo to tylko w te miejsca, na przykład jak ja bronzer, ja dokładam tak, tutaj dokładam bronzer, tutaj, tutaj i tutaj.
No. No dobra. No to teraz puder by szedł.
<laughs> Puder.
No to losujemy.
Dobra.
Ja już mam wylosowane, nie wiem, co to jest.
Podkład. W sumie.
Róż. No nie najgorzej będzie wyglądał.
Ty masz, Kaśka, spoko, bo przykryjesz sobie.
Podkład? Podkład jest git, no.
Przykryjesz sobie wszystko to, co zrobiłaś. Tak.
Tobie, Julka, by ci się przydał podkład jako...
No.
Ale ja nie mam bardzo kryjącego podkładu. Fajnie, że mi się został ten podkład, puder, bo on w sumie wszędzie go można łatwo nałożyć.
A, i to, ale nie! Nakładasz tak, jakbyś puder nakładała, czyli pędzlem do pudru.
No. No i nie pędzlem do pudru, bo jej się zepsuje pędzel.
Nie, no Żulowa bez przesady, no akurat czym to bez przesady, no.
No nie, no można umyć. No właśnie chyba nie, czy nie?
Nie, no nie wiem, no czym. Zależy co to jest też chyba.
Tak myślę. Tak, żeby no właśnie...
Ja ten róż nałożyłam pędzelkiem do różu.
No chyba że ręką.
Normalnie korektor nakładam tym, no to w sumie mogłam to nałożyć tym w sumie, zepsuć pędzli.
No dobra, no to już, no już jak chcesz. Dobra, wezmę sobie z Natsu Bad Bitch. Natsu wygląda jak Kendall. Wezmę sobie róż. Jak puder, no to ja go nałożę akurat pędzel. Albo dobra, już niech będzie ten pędzel, nie będzie mi się chciało myć później tamtego.
No. W sumie dla mnie git, bo ja teraz sobie to przykryję.
W miarę widać, w ogóle moje brwi są tak do dołu.
<laughs> Ale śmiesznie wygląda ten tusz do rzęs.
No, masakrycznie to wygląda. I tak pasuje do mojej bluzki, bo ona też jest w takich plamach. Pokaż. Okej, to teraz byśmy normalnie nakładały bronzer, nie?
Mhm.
No to losujemy.
Oby był puder.
Biorę pierwszą z brzegu. Ja bym chciała zamiast bronzera...
Ja bym chciała w sumie bronzer, no.
Bronzer!
Bronzer!
Dobra.
Bronzer.
Albo wiesz co? Albo
Rozświetlacz!
To nie jest najgorzej.
podkład to by mi się przydał.
No nie, no to jest najgorzej.
Dobra, ja mam bronzer, więc git.
Wiem, ja na razie tylko na policzek jeden nabrałam.
A ty co? Ty masz rozświetlacz.
Tak, no nie, no to sobie.
Ale to nie widać w ogóle, no bo jakby nie patrzeć, to rozświetlacz też nakładasz lekko nad bronzerem i tak dalej, więc to są takie miejsca, że w sumie nie ma znaczenia.
Ja zawsze nakładam na całą mordę rozświetlacz, nie?
No bo jest ten chowder.
Teraz konturuję nos rozświetlaczem.
Będziecie jeść ten chowder?
Nie.
To co wczoraj?
Co to jest?
To co wczorajsze.
Ja dziękuję.
Co to jest chowder?
No ta zupa.
No to.
Ja też podziękuję.
A, nie, nie, to nie.
Nie chcecie tego w ogóle?
No nie.
Żal mi was. No to co będziecie jeść?
<laughs> Dobrze, my sobie coś
Nie ma nic innego.
<laughs> Ja czekam.
ogarniemy, spokojnie, o nas się nie martw. Nie, no u siebie to w ogóle nie wygląda jakoś źle. Pokaż się.
Chodź na chwilkę, bo chciałem wam coś powiedzieć. Rodzina.
Wygląda to...
Ale wiesz, że...
Okej, teraz kolejny krok. Jaki byłby normalnie kolejny krok?
Róż.
Teraz byś bronzer, róż. Dobra, no to zamiast różu co dajemy? No chyba, że róż. A nie, ja już nie mam różu też, dam go jako puder.
No nie, ja też nie mam róża już.
No nie.
Nie widać w ogóle.
Puder jako róż. Ej, to zarobiście.
Brwi!
A ty normalnie robisz z kolorem brwi.
Nie. Mydło. Nie, nie robię. Ja ostatnio nie robię, serio. Robię bez koloru.
Tak?
Tak, czasami tylko z kolorem, ale tak to mydłem tylko.
Ale zmarnujesz sobie tylko...
To nie jest mydełko z Lashbrew. Daj może jakiś żel, no obojętnie.
Nie.
Dobra, a ja puder, tak?
Dobra, no dźwignę to ja jestem rich, nie było takie drogie.
Mam ten... <laughs> Ja mam ten gówniany puder.
Ale co, jak ja mam sobie nałożyć?
Jako róż, tak?
Ale jak ja mam to
To miało być. Ja sobie nałożę
No tym do brwi, tą
nałożyć?
pędzlem do różu nawet.
szczoteczką.
Tylko wytrę, żeby nie było, że...
A co ty masz?
No i mam puder jako róż.
A, idź mi. Wziąłam szczoteczkę, no bo co? Ja tym nakładam to.
No ale to już się mówiłyśmy, że obojętnie.
Ania, chodź przez chwilę.
Zgadnij, tato, jaki my nagrywamy film. Patrz na nas i powiedz, jaki uważasz, że to jest film.
Wychodzę z kopalni węgla challenge.
No nie, no.
Kto zrobi gorszy make-up challenge?
No.
Nie kto zrobi gorszy.
<laughs>
No, widzisz, tata się nie zna. Dobra.
Kurde, ja to jednak palcem chyba muszę. Czemu ja tak...
Ty jako róż, tak? No to w te miejsca co róż.
No. To na szczęście ja tylko tutaj, no to niedużo jest, ale... No jednak mydło z Lush.
<laughs> Masakra. Nie stawia dobrze.
Dobra, dalej, rozświetlacz. Ja już nie mam też rozświetlacza.
Jako rozświetlacz, dobra. A ja mam.
Ja błagam, tylko nie tuż do rzęs, błagam.
Bo to
Rozświetlacz!
Rzęsy. Ja bym wolała to na brwi na przykład rzęsy.
No wiadomo, że wiesz, że ja kiedyś sobie malowałam tym, że brwi tuszem do rzęs.
W sumie mam gorzej chyba już teraz. No bo myślałam, że ty masz gorzej przez to, ale...
Nie.
Jo. Kąciki
Kąciki oczu.
Ale nie, ja nie daję zazwyczaj w kąciki.
No to jak nie dajesz, no to nie.
Ja daję no tutaj, tutaj, tutaj.
Czy ja miałam rozświetlacz jako rozświetlacz, tak? Czy co?
Tak.
Git. <laughs> To w sumie masz bardzo podobnie do mnie. Jakby nie patrzeć. Podobną ilość nałożysz go.
Porażka.
Pokaż. No bo to się bardzo szybko zasycha, co nie? Ale wiecie, widzowie, nie możecie też ocenić tak, która lepiej wygląda, tylko która sobie lepiej poradziła z zadaniem, bo wiadomo, że jak któraś miała na przykład bardzo trudne, no to wiecie, o co chodzi, no nie?
Ale podobnej trudności macie w sumie.
Podobnej, no.
Jo.
Ja jeszcze daję później rozświetlacz tutaj, ale to dołożę później.
Jeszcze Kaśka tu dajesz. Jeszcze tu.
Nie, a, no
Pokazywałaś.
No dołóż od razu już ten rozświetlacz, jakbyś miał.
czasami daję. No dobra. Rozświetlacz zakładam teraz. O fu, ale to śmierdzi. Ja no w sumie to pewnie tak śmierdzi takim tuszem, nie?
No to teraz co byśmy normalnie dawały?
Ja bym, no brwi.
Brwi?
Brwi.
Brwi. Dobra, to co dajemy na brwi? Ja to co mam z brzegu biorę.
Czekaj, bo to brwi to już było, to ja to dużą przypadkowo. Dobra, no ja losuję. Dobra.
Brwi!
Tylko ty masz to w jakiejś kolejności chyba zrobione.
Puder?
Nie, no nie mam!
Puder ja mam.
Losowałam, serio.
Puder, ale gówno.
Ej, ale to serio, wygląda, jakby to było ustawione.
Ty musisz to pomieszać.
Patrzcie, jaki mam fancy puder.
No możesz mi sama Hanka podać później.
Ale zostały już dwie karteczki tylko.
A, no, no, no.
Chciałoby się taki puder. A czemu ty nie nakładasz?
No, ja nakładam brwi. Czyli nakładam po prostu...
No. A to ja nałożę może takim mniejszym pędzelkiem, bo to bez sensu takim.
To ja nałożę sobie to lash brow może.
No, bo to bez sensu jest, żebym ja to nakładała takim.
Nie wiem, czy coś się opłaca.
Dobra.
Okej. Git, brwi zaliczone. Teraz nam zostały co? Rzęsy?
O nie, a w sumie...
To ja już wiem, że nie będę miała rzęs na rzęsy, może rzęsy.
Dobra. Nie wiem, mi już zostały tylko usta. O nie, jak będę miała usta na rzęsy, to ja się...
Ej,
Ej no.
Usta i bronzer.
będziecie mieć podkład.
Dobra, ja mogę mieć albo usta i...
Podkład!
No to lepsze.
Na co? Na rzęsy?
Dobra.
No.
Ja na rzęsy mam... Błagam mnie usta, błagam mnie usta, błagam mnie usta. Bronzer. Dobra, no.
Nie, no to nie najgorzej.
Git.
Masz jakiś gówniany podkład?
Nie.
No dobra, wezmę mój.
Znaczy mam na górze, ale tutaj to nie.
Nie, dobra, okej, okej.
Ale to wystarczy, weź na...
No w sumie tam. Nie, wydaje mi się, że mi tak dam radę.
Ale tak lekko weź.
Nie, Żulowa, to musisz tak już, wiesz, przytryhardować. Przytryhard.
No dobra, dobra, spoko, nie ma problemu.
Wsadź do środka.
No nie mogę, przecież to jest takie...
Bronzera. <laughs> Haha, ale beka. Sobie rozwaliłam właśnie bronzer tą szczoteczką.
Już prawie nie mam go.
Czy widać jakąś różnicę, czy nie?
<laughs> Mogę wycisnąć.
Ja ci mogę dać mój.
Nie. Jakbyś nie miała.
Trzymaj.
O, i tu wsadź sobie do środka.
Trzymaj.
A nie.
<laughs> O, dobra, dzięki.
Ale mi rozwaliłaś.
W ogóle też nie widać, takie jakby szare się robią.
Widać. Nie, widać, jakbyś miała blond.
Dobra.
Blond brwi? No w sumie. Znaczy rzęsy. No ale... Nie, no...
Czyli to by zostają usta na usta. To Julka było oszukane coś.
Mi też usta na usta.
Serio?
Na dole widać, że są takie.
Ej, robicie sobie taki challenge, że wszystkie te karteczki składacie i na usta losujecie jeszcze raz. Mogą się losować usta, ale nie.
No możemy w sumie. Dla widza możemy tak zrobić.
Możemy, no.
Tylko musicie to poskładać.
Dobra.
Albo ty nam po prostu wylosuj jakąś...
Ale wylosuję może to samo.
O, no dobra, to...
Albo nie, będzie.
Nie.
Daj, to ja wylosuję.
Więc Hanka nam losuje, bo nam zostały obydwom usta na usta, żeby nie było tak łatwo, to na usta jeszcze będzie jakaś wylosowana inna.
Ja nie wybieram, losuję jakby. Dobra, Julka.
Boże, oby nie tusz.
Brwi.
Brwi?
A no to spoko.
Spoko.
A no to spoko.
A ty?
Wylosuję jakąś.
Lash brow.
Wolałabym już dostać usta, bo ja mam gorzej chyba na razie. Chociaż.
Ale to tak ściąga te usta.
Brwi. Nie!
Też brwi?
Tak.
No dobra. Nie chcę już lash brow marnować.
<laughs> Bo ty musiałaś na róż, nie?
No.
<laughs> Beka.
O, ale się kleją mi usta.
Mam takie jak spierzchnięte. Ściągnęło mi strasznie.
Au. Trzymaj.
To wszystko.
Może jeszcze eyelinera chcecie dołożyć.
Nie.
Eyeliner.
No daj, dajcie. Wylosuję.
Ale nie mamy i tak eyelinera tutaj.
No ale nawet nie musi być eyeliner, bo ja ten...
No to co innego, na pewno nie będzie eyeliner.
<laughs> No dobra.
No dobra.
Pomadka tu sobie byłaby spoko.
No pomadka byłaby okej.
Albo podkład. Puder.
Ja mam puder?
A no dobra, nie wiadomo kto.
To ja mogę mieć puder.
Nie, no dobra, no to...
No weź tam może...
To dla Julki.
No dobra.
Teraz dla mnie?
Brwi. Nie dobra, to za nudne.
Anka, dobra, ostatni los.
Okej, ostatnia próba, Julka.
Ja bym chciała ten, pomadkę.
Korektor. To tak.
Jako kreska?
Tak, to dobrze.
O, to mi może a nie, nie uratuje mi.
To mi się tak kleją usta. Usta. <laughs> Dobra, ale ja wzięłam błyszczyk tylko. No dobra, może być błyszczyk, nie? Pokaż. <laughs>
Bo ja nie umiem robić kresek, nie? Ale nie blenduję tego, nie? No bo eyeliner się... Ej, ale ładnie! Ty, pokaż.
Jak ładnie.
Pokaż. No ładnie. Ja bym tak nie zrobiła. Tak wyglądają nasze makijaże. Żula, przybliż się. Więc ocencie, który lepszy, a to w ogóle cały czas wchodzi w kadr. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
<laughs> Sorry.
Pa, pa!